Frombork, miasto Kopernika. No, trzeba powiedzieć, że robi wrażenie. Bazylika Minor. Mury obronne. No i piękne to drzewo. Studnia chyba. Jakaś kaplica. No i to drzewo też robi wrażenie.
Kardynał Stanisław Hozjusz, biskup warmiński w latach 1504-1579, w 400-lecie śmierci. No miło. Kapitularz to pewno miejsce posiedzenia kapituły. No to tutaj musieli się bronić. Twierdza warowna wokół katedry. No robi wrażenie. Plaża i molo we Fromborku.